Witam serdecznie wszystkie osoby urodzone 9 czerwca i zapraszam Was na króciutki filmik o horoskop na najbliższy rok. Aura najbliższego roku to karta nastolatki, a więc ta karta mówi o tym, że będziecie bardzo energicznie w tym roku działać, planować, będziecie bardzo burzliwi, będzie na Waszej drodze wiele miłości, radości i takich energicznych zmian. Będziecie bardzo odważni, jak to nastolatki. Będziecie wchodzić w każdą nową sytuację z radością, z żywiołem. Co będzie trudnego? Tutaj pojawia się karta spraw urzędowych, a więc proszę, jeżeli macie do załatwienia jakieś sprawy urzędowe, przypilnujcie dat, przypilnujcie kwot, przypilnujcie tutaj, żeby wszystko było w porządku i w odpowiednim terminie. Karta ta zapowiada również jakieś opóźnienia, może nie tyle, że nie da się czegoś załatwić, tylko po prostu, że będzie to trudniej, że będą opóźnienia, może jakieś dokumenty przyjdą z opóźnieniem, może przegapicie jakiś termin. Dlatego proszę, żeby w tej dziedzinie, w tych sprawach bardzo, ale to bardzo zwracać uwagę. I teraz radosna niespodzianka. To karta drzewo. Ta karta mówi o wszelkich sprawach związanych ze zdrowiem, a więc coś radosnego, coś fajnego w temacie zdrowia. Ta karta również jest takim drzewem genealogicznym, a więc tutaj zapowiada jakieś rozwiązanie spraw związanych z dziadkami, pradziadkami, z jakimiś tutaj posiadłościami, z jakimiś, czyli z jakimś przepisaniem, z jakimś uporządkowaniem starych spraw rodzinnych. Ta karta zapowiada również, skoro to niespodzianka, może opowiadać o tym, że <clears throat> uda Wam się wrócić na stare tereny rodzinne, tak? Jeżeli tego pragniecie oczywiście, jeżeli to będzie dla Was czymś oczekiwanym i radosnym. Moi kochani, życzę Wam fantastycznego roku, niech Wam się szczęści, niech na Waszej drodze pojawia się zawsze radość i uśmiech. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.